Dzień dobry, dzień dobry. Moi drodzy, czy często zdarza Wam się, że mija dzień, a Wy macie poczucie, że nie wykorzystaliście go za dobrze, że jakoś ten czas Wam minął, przeleciał między palcami? Dzisiaj zastanowimy się, co można byłoby zrobić, żeby takich sytuacji uniknąć. Ponadto wzory oraz ciekawostka. Nazywam się Mirosław Brejwo, jestem psychologiem, więcej o mnie na stronie brejwo.pl, a to jest 123 odcinek podcastu Psychologia, którą warto znać.
Rozdział pierwszy. Działania ogólne.
Jak poprawić swoją efektywność, żeby szybciej realizować zadania, żeby nie odkładać ich na później? Tutaj skupimy się na dwóch głównych obszarach, to znaczy w tym momencie zastanowimy się nad takimi wzorami, czyli takimi ogólnymi, globalnymi rzeczami, którym warto się przyjrzeć, o które warto zadbać, bo mogą mieć istotne znaczenie tego danego konkretnego dnia, kiedy chcielibyście być efektywni. Później pomyślimy o tym, co w danym dniu najlepiej zrobić, żeby był możliwie dobrze wykorzystany. Więc tak, jeżeli chodzi o poczucie skuteczności, to na dobry początek czasem warto pomyśleć, na ile to, co robicie, to w ogóle ma nadal dla Was jakiś sens, znaczenie, bo to może być dość istotny aspekt zmniejszający Wasze poczucie skuteczności i w ogóle Waszej motywacji do tego, żeby działać na maksymalnych obrotach. I jasne, że czasem jest tak, że musimy robić rzeczy, które są dla nas może mało ciekawe, nudne, nieprzyjemne, ale jednak z jakichś powodów, chociażby dlatego, że potrzebujemy pieniądze do życia, musimy je wykonywać przynajmniej przez pewien czas. I okej. Natomiast pewnie warto się temu przyjrzeć. Rozumiem, że nie zawsze daje się coś z tym zrobić tu i teraz, ale warto sprawdzić, warto przyjrzeć się temu, czy przypadkiem nie robicie zadań, czy nie macie w swoich planach jakichś rzeczy, którym poświęcacie dużo czasu, dużo uwagi, bo tak jest po prostu od miesięcy, od lat i zakładacie, że tak musi być. Nawet w kontekście waszej pracy, tak? Może jest tak, że jesteście w jednym miejscu już tak długo, że trochę obawiacie się zmiany, nie wiecie, jak byście sobie poradzili i w związku z tym uważacie, że po prostu tak musi być. W takich sytuacjach warto się temu przyjrzeć i zastanowić, czy na pewno to, co robicie, te działania, które podejmujecie, niekoniecznie cała wasza kariera zawodowa, ale na przykład jakiś obszar w ramach pracy, to nadal jest to, co ma dla was znaczenie, to, co ma dla was sens. Kolejna rzecz, której warto tak globalnie się przyjrzeć, no to zwrócić uwagę na to, na ile zarządzacie swoim czasem, a na ile energią. Bo podkreślaliśmy to już w kilku odcinkach, ale może być tak, że w waszym planie dnia będą zadania, które zajmą wam 8 godzin, 12 godzin, a wy po tym czasie będziecie mieli całkiem sporo energii, a jednocześnie może się zdarzyć, że będziecie mieli jakąś bardzo trudną rozmowę, która zajmie wam dosłownie 3 minuty, ale totalnie rozbije was na cały dzień i pozbawi was energii. I to jest bardzo ważne, że kiedy planujecie swoje działania, uwzględniacie nie tylko to, ile macie czasu na dany dzień, ale też ile poszczególne działania prawdopodobnie pochłoną waszej energii i tym warto byłoby się kierować i też to sobie odpowiednio dokładać. Oczywiście warto też od czasu do czasu przyjrzeć się takiemu swojemu całemu tygodniowi. Jeżeli prowadzicie regularnie plan dnia, to pewnie będzie łatwiejsze, jeżeli nie, no to trzeba tak trochę pomyśleć, poprzypominać sobie, jak minęły ostatnie dni, albo po prostu zrobić sobie taki czas, gdzie będziecie obserwowali i notowali swoje działania w poszczególnych dniach. I chodzi o to, żeby zobaczyć, na co ten czas właściwie wam schodzi, bo może się okazać, że tak naprawdę bardzo dużo czasu dałoby się wygospodarować, gdyby powyrzucać troszeczkę różnych bzdurek. No i oczywiście klasyką, którą musimy tutaj wspomnieć, to jest oczywiście obecnie korzystanie z telefonu i przeglądanie mediów społecznościowych i tak dalej, i tak dalej. Ale nie tylko, bo może się okazać również, że na przykład poświęcacie bardzo dużo czasu na zbieranie jakichś rzeczy, które w sumie mogłyby być w jednym miejscu i ogólnie takie szukanie, odnajdywanie się w bałaganie, albo wykonujecie rzeczy, które tak naprawdę dużo efektywniej, opłacalniej i taniej byłoby jednak zlecić, żeby ktoś inny to robił. Więc zwróćcie uwagę, czy nie poświęcacie waszego czasu na takie różnego rodzaju, powiedzmy, bzdurki, które wnoszą stosunkowo niewiele, a zabierają całkiem sporo czasu. Tutaj czas na ciekawostkę.
Ciekawostka.
Badanie opublikowane w 2017 roku pokazało, że osoby, które poświęcały 5 minut przed snem na zapisanie listy zadań, zasypiały zdecydowanie szybciej. Co ciekawe, odwrotny efekt, czyli wolniej zasypiały te osoby, które poświęcały 5 minut na napisanie nie tego, co jest do zrobienia jutro, tylko tego, co udało im się zrobić dzisiaj.
Wow, ale ciekawostka.
Co dalej? Jak już mówimy o przeglądaniu tego dnia, to warto poszukać wzorów. I tutaj szczególnie interesują nas takie wzory, czy wzorce zachowań, w których odraczacie to, co jest dla was ważne. Czyli czy bywa tak, że czeka was jakieś istotne zadanie, wy z jakiegoś powodu je odkładacie. Albo na przykład macie do zrobienia coś, co zajmie wam, nie wiem, godzinę, pół godziny i okej, ostatecznie to robicie, ale najpierw kręcicie się i odkładacie to zadanie przez godzinę, dwie, pół dnia, aż w końcu już nie macie wyboru. Warto zobaczyć, jakie to są zadania, w jakich momentach się pojawiają i co się do tego może przyczyniać. I oczywiście tutaj mamy dwóch takich podejrzanych, którym warto się przyjrzeć w pierwszej kolejności. Po pierwsze, że zadanie jest nudne, nieprzyjemne i dlatego je odraczamy. Po drugie, dlatego, że obawiamy się, tak, że powoduje u nas lęk, dyskomfort, napięcie, no i wtedy odraczamy je i daje nam to chwilową ulgę, no ale oczywiście koniec końców cały czas w tle mamy to, że musimy to kiedyś zrobić. No i to napięcie tak naprawdę cały czas pozostaje. No kolejnym takim obszarem, który też może powodować pewne obsuwy, no to jest to, że po prostu tak trochę kręcimy się w kółko z tymi naszymi działaniami. To znaczy odnosi się to przede wszystkim do wątku związanego z podejmowaniem decyzji. To znaczy, że mamy niby jakiś plan działania, ale zapętlamy się, szukamy informacji po raz 15 i to w sumie niewiele wnosi. Oczywiście takie zapętlanie się swoją drogą może mieć miejsce w jeszcze jednej ciekawej sytuacji, tutaj też się temu przyjrzyjcie, a mianowicie w momencie, kiedy właśnie pojawia się u Was ten niepokój albo coś jest nudne, no to bywa, że ludzie zapętlają się w takich rzeczach, które teoretycznie są wartościowe, ale w praktyce nie za bardzo, czyli właśnie na przykład sprawdzają maila po raz siódmy, nic z nimi nie robiąc, nie odpowiadając na wiadomości, ale daje to takie poczucie, że robię coś cennego. Podobnie na przykład sprawdzanie wiadomości, no bo w końcu trzeba być na bieżąco. Czy na pewno? No ale tutaj łatwo tak się zakręcić, że sprawdzamy na przykład co ileś minut informację, czy coś się przypadkiem wydarzyło. Pewnie nie za wiele, w kilka minut. Oczywiście tym, co utrudnia rezygnowanie z tego, a zachęca do tego, żeby tak robić, są różnego rodzaju powiadomienia w telefonie, więc rzecz jasna warto je pousuwać. No i jest jeszcze jeden aspekt, któremu bazowo oczywiście warto się przyjrzeć, bo może mieć on ogromny wpływ na nasze funkcjonowanie. No i to jest oczywiście kwestia odpoczynku, snu, regeneracji, aktywności fizycznej, tak? Czy dbacie o to wszystko? Bo może się okazać, że tak naprawdę to ogólnie jesteście całkiem efektywnymi, skutecznymi ludźmi. No ale w momencie, kiedy śpicie po 4 godziny na dobę, albo nawet te 6 godzin na dobę, ostatni wolny dzień mieliście nie wiadomo kiedy, aktywność fizyczna, jaka aktywność fizyczna, tak, to może się okazać, że to po prostu demoluje waszą skuteczność, więc przyjrzyjcie się temu, a my idziemy do rozdziału drugiego.
Rozdział drugi. Na bieżąco.
No właśnie, w momencie, kiedy macie już te takie bazowe rzeczy za sobą, pozałatwiane, poukładane, no to mamy konkretny dzień i chcielibyśmy zająć się tym, żeby wykorzystać go jak najlepiej. No i tutaj tak naprawdę nie ma jakiejś wielkiej filozofii. Bazą jest to, żeby po pierwsze stworzyć plan dnia. Może nawet dzień wcześniej fajnie byłoby mieć ten plan, żeby obudzić się rano z takim poczuciem, że wiemy mniej więcej, co jest do zrobienia. I tak, po pierwsze te zadania, które tam wpisujemy, powinny być jednak w miarę konkretne, no bo jeżeli napiszecie przygotować ofertę dla klienta, a tak naprawdę nie znacie wielu szczegółów, no to może być tak, że to was zniechęci do tego, żeby to zacząć, więc lepiej może byłoby napisać sobie, czy zaplanować, przygotować ofertę na to i na to, korzystając z wzoru takiego i takiego. Znów, to oczywiście zależy od tego, jaki jest poziom wyjątkowości zadań, które robicie. No bo jeżeli robicie coś powtarzalnie, to pewnie nawet dość złożone zadanie jesteście w stanie wpisać jednym słowem i będziecie wiedzieć, jak to zrobić i nie będziecie tego za bardzo odkładać. Natomiast w momencie, kiedy tak nie jest i zadanie jest nieco skomplikowane, no to warto zadbać o to, żeby ten cel brzmiał bardzo, bardzo konkretnie. No i oczywiście dobrze jest przede wszystkim skupić się na tym, kiedy zacząć i jak zacząć i właśnie jakie jest pierwsze zadanie do zrobienia, bo to jest w sumie baza, tak? Oczywiście wiem, że chodzi o to, żeby kończyć zadanie jak najszybciej, ale w sumie na dobry początek trzeba byłoby je zacząć, a w tym celu, żeby zmniejszyć niepokój, musimy konkretnie wiedzieć, co mamy do zrobienia i poświęcić czas na ten pierwszy krok. Więc kluczowe jest to, żeby wygospodarować chociażby minutę na to, żeby usiąść i zacząć działać. Nawet jeżeli do końca nie wiecie w sumie, jak się za to zabrać. Po prostu poprzebywajcie minutę z danym zadaniem. I kolejna ważna rzecz, jedna rzecz naraz. Starajcie się, żeby w danym bloku czasu, to jednak jeżeli coś wymaga koncentracji, czyli na przykład, nie wiem, czy przez najbliższe pół godziny, czy przez najbliższą godzinę, było tam jakieś jedno pojedyncze zadanie albo jedna pojedyncza kategoria zadań, no bo to może być kategoria odpowiadam na maile, tak żeby się nie rozpraszać, nie przełączać między zadaniami, bo to totalnie demoluje waszą efektywność. No i oczywiście to, co już tu się trochę przewijało, to usuwanie wszelkich rozpraszaczy, czyli zastanówcie się, co może wam przeszkodzić, co was rozprasza, na jak długo i starajcie się to wszystko wyeliminować. To oczywiście nie tylko musi być telefon, to czasem może być kwestia tego, że ktoś na przykład wchodzi do waszego gabinetu, albo to, że wstajecie 30 razy, żeby, nie wiem, coś przekąsić, pójść po jakiś napój. No, jeżeli tak, to warto byłoby to zminimalizować. Kolejna bardzo ważna rzecz, która może mieć ogromne znaczenie dla waszej efektywności, to grupowanie drobnostek. Tu co prawda są dwa różne podejścia, to znaczy czasem może być tak, że jak macie męczące zadania, no i później pomiędzy nimi wrzucicie sobie jakąś tam jedną, dwie drobnostki, tak wam pozwoli się przełączyć, ale generalnie jeżeli macie dużo jakichś takich zadań na, nie wiem, minutę, dwie, 3 minuty, no to zwykle dobrze jest je wrzucić w jeden czas jakiś taki zgrupowany i realizować hurtem, żeby właśnie za każdym razem się nie przełączać i nie odpuszczać tych zadań, które są dla was kluczowe, bo to po prostu będzie was rozpraszało. I oczywiście bardzo ważna rzecz, planujcie przerwy. Dobrze jest w ogóle, jak szczególnie macie stresujący dzień, mieć zaplanowane coś przyjemnego w tym dniu, zaplanowaną jakąś aktywność fizyczną, tak żeby to wszystko było takie w miarę zbilansowane. I to, co warto jeszcze zrobić, to oczywiście, może nie wiem czy zawsze, ale przynajmniej na takim etapie, kiedy pracujecie nad swoją efektywnością, przyjrzeć się temu, jak wyglądał wasz dzień. Czyli spróbujcie poświęcić chwilę pod koniec dnia, to nawet mogą być minuta, dwie, I zobaczcie, na ile byliście z niego zadowoleni i czy widzicie jakieś przestrzenie do rozwoju. To znaczy, czy widzicie, co można byłoby zrobić lepiej, gdzie szło wam całkiem nieźle, to całkiem nieźle oznacza takie 80%, a nie, że na 100% w ogóle każda sekunda wykorzystana, a w których momentach jednak ten dzień zaczął wam się rozjeżdżać. Jeżeli zaczął się rozjeżdżać, to przyjrzyjcie się, a czemu on się zaczął rozjeżdżać, w którym momencie, czy udało się jeszcze wrócić na właściwe tory, czy już niekoniecznie. No i jeżeli wyłapiecie takie miejsca, no to zastanówcie się, co można byłoby zrobić następnym razem, tak? I w takiej formułce, takiej tak zwanej implementacji intencji, czyli powiedzmy, tak, że około 14 jesteście zmęczeni i zaczynacie się rozpraszać, no to stwórzcie sobie plan. Następnym razem, tak, jeżeli jest godzina 14, to robię 15 minut przerwy po to, żeby się zregenerować, a później biorę się za zadanie, tak żebyście spróbowali stworzyć sobie procedurki na każdą taką sytuację i sprawdźcie następnego dnia, czy będzie trochę lepiej. Nie chodzi o to, że teraz z dnia na dzień macie być mega efektywni, chodzi o to, żeby po prostu było regularnie coraz lepiej. Podsumowanie. Moi drodzy, wiem, że bycie skutecznym, efektywnym to jest istotny punkt dla wielu z Was i że czasem macie poczucie, że trochę ten czas marnujecie. Po pierwsze, warto zobaczyć, czy na pewno go marnujecie, bo może wcale aż tak źle nie jest. A po drugie, jeżeli tak, to spróbujcie zadbać o te generalne rzeczy, takie jak właśnie odpoczynek, szukanie różnych wzorców, ale też o to, żeby konkretny dzień był lepiej zaplanowany, żebyście wiedzieli, co macie do zrobienia, żeby podzielić to na mniej przytłaczające części i dbać o to, żeby ograniczać rozpraszacze, no a przede wszystkim, żeby z każdego dnia starać się wyciągnąć trochę wniosków, żeby po prostu robić chociaż minimalne, ale postępy z dnia na dzień. Więc zachęcam do poobserwowania, do testowania, a my tymczasem widzimy się już za 2 tygodnie. Do usłyszenia.